Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, słowo, którym dzisiaj się modlę, to trwonić. Niesamowite jest to, jak cienka granica w tłumaczeniu oryginalnego słowa, które przełożono na trwonić, jak cienka granica występuje. Otóż, słuchajcie, rzeczywiście, to słowo greckie opisujące to, co robił rządca. Z jednej strony można tłumaczyć jako rozrzucenie ziarna na dużą odległość, czy podrzucenie go wysoko w górę i sprawienie tym samym, że to ziarno nie wykiełkuje no i nie będzie możliwy wzrost, i rzeczywiście w tym znaczeniu to po prostu trwonimy to ziarno. Ale drugie znaczenie jest takie, że oddzielamy ziarno od plew, czy przygotowujemy ziarno dobre ziarno na zasiew. Zobaczcie, bardzo subtelna granica jest między tym znaczeniem, w którym dochodzi do marnotrawienia ziarna, a jego wzrostu. I tak samo chyba jest, słuchajcie, z darami Bożymi, które są złożone w naszym sercu, tym, co daje nam Duch Święty, że jest taka cienka, bardzo granica, gdzie możemy, zamykając serce na owe natchnienia, no właśnie, roztrwonić to, co daje Bóg. A jeżeli przyłożymy się skrupulatnie do oddzielenia w nas tego, co jest właśnie tego, co moglibyśmy nazwać plewami, a co ziarnem, może dojść do genialnego wzrostu i rozwoju darów i talentów i charyzmatów. Dlatego słuchajcie, stąpając po tej cienkiej granicy dzisiaj, spróbujmy zrobić wszystko, aby to dobre ziarno. Oddzielić i zasiać, a nie sprawić, by po prostu przepadło. Niech nas szerzej błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i syn i duch święty, amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia i do zobaczenia jutro.